Dzień dobry, cześć! W dzisiejszym filmiku wyjaśnię słowo donghua oraz spróbuję poruszyć temat rozwoju rynku chińskiej animacji oraz wpływu anime na donghua. Serdecznie zapraszam. Donghua jest to słowo coraz częściej używane w kontekście chińskiej animacji. Dong oznacza ruch, a hua rysunek. Donghua jest coraz częściej rozpoznawalne dzięki sukcesie produkcji takich jak King's Avatar czy mo dao zhu shi. W tym momencie proponuję Wam quiz.
Jakim słowem posługują się Chińczycy, Tajwańczycy, mówiąc o japońskiej animacji? A. Anime. B. Donghua.
Brawo! Wygrałeś kupon na bubble tea. Tak, określenie donghua w Chinach i na Tajwanie oznacza ogół animacji. Mała Syrenka, Naruto czy mo dao zhu shi zaliczają się do jednej kategorii. Teraz chciałabym spróbować opowiedzieć troszkę więcej o rynku chińskiej animacji oraz opowiedzieć o wpływie anime na donghua. Zapraszam Was do podróży w czasie, ale spokojnie, nie zabiorę Was w podróż daleką do początków chińskiej animacji, czyli do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Pominiemy też Te Weia, któremu należy się osobny filmik o chińskiej animacji klasycznej. Cofniemy się jedynie o dwadzieścia lat. Jest rok dwa tysiące pierwszy. Ówczesny plan gospodarczy Chin kontynentalnych zakładał model eksportowy. Minimalna płaca była bardzo niska. Znalazłam informację, że w tym roku na jednej z prowincji wynosiła ona jedynie czterdzieści osiem dolarów na miesiąc. Nie zdziwi Was pewnie fakt, że japońskie studia animacji korzystały z pomocy chińskich rysowników, zlecając im podstawowe zadania potrzebne do realizacji anime. W tamtym okresie czasu wykonywanie tych podstawowych prac w Japonii było tak samo opłacalne jak praca w sklepie. No, dlatego nie było zbyt dużo chętnych. I tak oto Chińczycy mieli swój grosz w produkcjach takich jak Inuyasha, Conan, Naruto, Full Metal Alchemist, Death Note czy Code Geass. Tym samym ucząc się od Japończyków pewnych podstaw. Uważam, że te nabyte doświadczenie miało wpływ na chińską animację. Rok dwa tysiące czwarty jest dosyć istotny, ponieważ w tym roku po raz pierwszy Narodowe Radio i Administracja wygłosiła kilka opinii na temat promowania rozwoju przemysłu chińskiej animacji. Pomysł jej promowania w roku dwa tysiące szóstym jest dosyć kontrowersyjny, ponieważ pierwszego września właśnie tego roku chiński rząd zabrania telewizji emitowania importowanej animacji w godzinach od piątej do ósmej, ponieważ jak się domyślacie, jest to mniej więcej czas, kiedy rodzina zasiada do kolacji i ma nieco więcej czasu dla siebie. Zapewne jak się domyślacie, wiele osób z Chin w tamtym czasie oglądało anime nielegalnie, nawet w kiepskiej jakości, ale ważne, że za darmo. Piractwo wręcz kwitło. Do tego stopnia, że mało kto kupował oryginalne produkty. I tak się działo do czasu. W roku dwa tysiące dwunastym chiński rząd ogłasza walkę. Walkę o poszanowanie praw autorskich. I od tamtego momentu do dziś wszystkie platformy streamingowe muszą posiadać wykupione prawa do zamieszczania jakiegokolwiek tytułu na swoim serwisie, w tym oczywiście japońskie anime. Popularne serwery w Chinach kontynentalnych to Bilibili, Youku i Tudou. Finansowe wsparcie rządu oraz ustalenie przez niego celu o rozwoju chińskiej animacji z pewnością wpłynęło bardzo pozytywnie na jego ewolucję. Coraz więcej też inwestorów widzi przyszłość w tym rynku. W roku dwa tysiące osiemnastym statystycznie coraz mniej firm kupuje licencje potrzebne do opublikowania anime. Za to coraz więcej firm produkuje własną animację. W związku z tym, że praca animatora chińskiego jest droższa od japońskiego, powstaje coraz więcej biur w Japonii zatrudniających do pracy początkujących animatorów, płacąc im trzykrotnie więcej niż japońskie studio. Doszukałam się smutnej informacji, że w kraju kwitnącej wiśni pensja początkującego animatora wynosi jedynie osiemset złotych na miesiąc, co jest skandalicznie niską kwotą. Chiński przemysł filmów animowanych bardzo gwałtownie się rozwija. Jestem ciekawa, jakimi produkcjami Chiny kontynentalne nas zaskoczą. Mam w tym sezonie swoje ulubione donghua, na które czekałam. Jestem bardzo ciekawa, jak zamkną historię w mo dao zhu shi.
Napiszcie mi proszę, czy kiedykolwiek zetknęliście się z chińską animacją, czy posiadacie swój ulubiony tytuł i czy ten filmik przypadł Wam do gustu i może w przyszłości chcielibyście również posłuchać o chińskiej animacji klasycznej, a może o tajwańskich produkcjach animowanych. Jeżeli ten filmik Ci się spodobał, standardowo proszę Cię o pozostawienie mi kciuka w górę, napisanie jakiegoś miłego słowa w komentarzu. Do usłyszenia. Cześć!